Jakie wrażenia po LARPie? Co się udało, co się nie udało?
Znaczy myślę, że wszyscy będziemy najchętniej mówić o tym, co się udało na naszym LARPie.
No, zrozumiałe.
Tak.
E, otóż tak jak tak, tak jak mamy w zwyczaju wspominać za każdym razem, kiedy pytają nas o cele do zrealizowania na naszych LARPach, one są zasadniczo w pewnej mikroskali różne, ale ogólnie zawsze zgadzają się co do tego, że chcemy, aby gra sprawiała graczom przyjemność, aby mogli wziąć udział w zabawie w klimatach fantasy i przez chwilę stać się swoją postacią i zapomnieć o tym wszystkim, co dzieje się dookoła.
Wszystko się udało.
I myślę, że ten najważniejszy cel został spełniony i z tego, co udało nam się do tej pory porozmawiać z graczami, to opinie są pozytywne, jeśli chodzi o ten aspekt rozgrywki.
Tutaj też można byłoby dodać właśnie, że większość larpów, jak jest organizowana, to na takiej zasadzie, że po prostu osoby są w pomieszczeniu i po prostu wczuwają się w te postacie. My tutaj poszliśmy o krok dalej i zapewniliśmy po prostu wszystkim uczestnikom LARPa tenebrisowego stroje adekwatne do ich postaci, tak więc każdemu było po prostu dużo łatwiej wczuć się w swoją postać, mając komplet rekwizytów, no i cały po prostu strój i być fizycznie tą postacią.
Dobrze, ale teraz złośliwy gracz mógłby powiedzieć, że bez tych rekwizytów w ogóle nie mógłby się wczuć w system, bo fabuła nie, nie była do tego.
Nie, nie, nie. Nie, to nie, nie chodzi o to, że to jest niezbędne do przeprowadzenia LARPa, to wręcz przeciwnie, można robić LARPa no, w Jeep form, siedząc w jeepie po prostu.
Mogłyby się wczuć. No właśnie. No, no tak, tak jak tu siedzimy, no, moglibyśmy.
<laughs> Ale chodzi po prostu, że też przyszły osoby, które na LARPie były pierwszy raz, no i jednak dużo łatwiej jest złapać tego bakcyla, jeśli ten strój się ma, i wtedy się po prostu człowiek czuje pewniej. No, bardziej zaawansowani nie potrzebują tego, mogą sobie robić to tak w miejscu, ale jednak jak ten strój jest, to wygląda to dużo ciekawiej, no i jest łatwiej się graczom wczuć w rolę.
Znaczy, jeżeli No właśnie.
To z własnego doświadczenia wiemy, że właśnie to nakręca grę, tak jak chodziliśmy na większość larpów za młodu jeszcze to... Za młody, <laughs> to brzmi, jakby, jakby jak zaczynaliśmy larpować po prostu. Yy, to był problem, kiedy jest tylko kartka na drzewie opisująca na przykład karczma, tak? Musimy tą całą karczmę sobie wyobrazić. Niektórzy mówią, że o to chodzi w larpie, ale o ile fajniej było później, kiedy mieliśmy okazję uczestniczyć w jakimś dużym ogólnopolskim larpie, gdzie, prawda, yy, karczma, jak na przykład w Gastromontaży, gdzie ta karczma faktycznie stała, były stoły, było, prawda, napitek w karczmie i my robiąc larpy właśnie lubimy to podejście, my lubimy robić larpy dla nowych graczy.
Ta karczma faktycznie tam była i...
Nie chcemy tam wprowadzać jakichś specjalnie skomplikowanych i zawiłych mechanizmów, skrótów dla kogoś, kto w tym siedzi i tak dalej, tylko staramy się, żeby nasze gry były właśnie przede wszystkim nastawione na zabawę I przede wszystkim kierowane dla ludzi, którzy chcą się chcą tym, tym bawić i dopiero zaczynają swoją zabawę.
No i cały czas... No i dążymy po prostu w naszych działaniach do profesjonalizmu, żeby w każdym calu odwzorować epokę czy dany świat, który akurat jest realizowany podczas LARPa.
Także chciałbym powiedzieć, że to są ważne elementy budujące klimat i tak jak moglibyśmy realizować to na zasadzie, że jakby stworzyć dla graczy tylko i wyłącznie sesję R P G różniącą się tym, że zamiast siedzieć przy stole faktycznie krążymy po pomieszczeniu, to byłaby jedna formuła. W tym wypadku my przyjęliśmy taką formułę, że chcemy zafundować naszym graczom rzecz również atrakcyjną wizualnie i jakby przejść z poziomu książki trochę do poziomu filmu, żeby stało się to dla nich bardziej atrakcyjne i żeby łatwiej im było wczuć się.
Staramy się wzbogacić po prostu ten cały świat, bo faktycznie co innego jest tylko jak człowiek siedzi na tych R P G i ma tą postać i idzie na LARPa, jest prawie że to samo, jeżeli są tylko karteczki i znowu sobie wyobraża, a my właśnie staramy so, so się właśnie to wzbogacić.
Jasne. No ale... No ale mowa była o rzeczach, które wyszły, tak więc scenografia to nie jest
Właśnie, tak? Trochę odjechaliśmy.
Zagadaliśmy.
jedyny, to nie jest jedyny element
Do, do, dość, dość autoreklamy. <laughs>
Zagadaliśmy, tak trochę wygląda, jakby nic nie wyszło, nie? Wiesz, zmieniliśmy temat. Nie, ale uważamy, że wyszło. Przede wszystkim wyszedł nasz główny cel, gracze się bawili. I o to, o to nam właśnie chodziło.
Tak jest.
Miała być dobra zabawa. Nie nastawialiśmy się na to, żeby przekazać jakieś tam nasze myśli, jakieś tam głębsze przesłanie.
Liczba
Po prostu chodziło o, głównie o zabawę, o larpie i tak, to nam się udało.
o dobrą zabawę, o komplet graczy, to się, to się udało.
I jeśli chodzi o konkrety, to właśnie gracze stawili się w komplecie. Starczyło nam dla wszystkich przebrań, strojów, tak jest.
Strojów.
Również nie nastąpiła żadna katastrofa w zakresie dekoracji, ani nie doszło do żadnego zniszczenia sali, co w przypadku serwowania napitków graczom było takie ryzyko.
Mhm.
Na szczęście wszystko poszło kulturalnie oraz gracze podchwycili nasz zamysł i
Na nasz temat, no.
fabularny.
rzeczywiście przez ten czas, który, przez ten ograniczony czas, który mieliśmy na LARPa, faktycznie poruszali się po, po pomieszczeniu, nawiązywali konwersacje z innymi graczami, mając świadomość, że każdy z nich, rozmowa z każdym może naprowadzić ich na trop i umożliwić im zrealizowanie swoich celów.
To może tak jeszcze ogólnie o LARPie, bo nazywał się Karczemna Zagrywka też nie bez powodu. Był akcja cała LARPa działa się w karczmie, którą właśnie akurat przejął kolega Toster. Ale to już możemy opowiedzieć o szczegółach w końcu, to wy to robiliście.
O szczegółach to Antek napisałeś taki ładny opis, to możesz powiedzieć o szczegółach.
W porządku.
Powiedz no. <laughs>
Także e, <clears throat> poprzedni właściciel karczmy, e, dużego budynku znajdującego się w samym centrum miasta Pelartis na bardzo atrakcyjnym gruncie, e, odszedł ze starości. I kiedy wszyscy myśleli, że umarł bezpotomnie i najprawdopodobniej budynek przejdzie w czyjeś ręce w tym momencie, okazało się, że odnalazł się jego spadkobierca, cudzoziemiec, o nazwisku Giuseppe Mari, który przyjechał niezwłocznie do Pelartis i zdecydował się przejąć interes i prowadzić go zgodnie z zamiarem Tanasa w dalszym ciągu jako karczma.
Przejąć.
Żeby zafundować temu ośrodkowi jak gdyby nowe otwarcie, zorganizował bardzo wystawne przyjęcie na początek, na który zaprosił najważniejsze osobistości z Pelartis. Wśród nich, tak, wśród nich znajdowały się bardzo różnorodne postacie, zarówno przedstawiciele władz miasta, wśród których znajdowali się zarówno, jak to bywa w życiu urzędnicy, czyści jak łza, jak i ci drudzy, którzy nie do końca, nie do końca realizowali swoją misję, a także, osoby, a także szare eminencje, osoby, które były istotne bardziej w miejskim półświatku, ale w dalszym ciągu odgrywały bardzo ważną rolę w kształtowaniu, w życiu miasta, w kształtowaniu się biegu tego życia.
Z różnych kręgów, nie? Z różnych kręgów. Już tacy czyści nie byli. <laughs> W życiu miasta, no.
Z, co ciekawe, wszystkich graczy zaskoczyła obecność ludzi z poza miasta, mianowicie wyprawy z sąsiedniego kościelnego państwa Herse, którzy przybyli na otwarcie karczmy zaalarmowani informacją od ich informatora, jakoby pod działką, pod budynkiem karczmy znajdowały się pozostałości starożytnych katakumb, które należały do świątyni i to zainteresowało właśnie tych wysłanników.
Władze kościelne przede wszystkim.
To tak w skrócie, jeśli chodzi o fabułę LARPa. Uczestników było około dwudziestu kilku, każdy właśnie występował jako jedna z tych postaci po prostu miejskich. No wyglądało to tak, że większość osób po prostu przyszła normalnie do karczmy, tak jakby sobie wypić, każdy miał swoje indywidualne cele, byli dealerzy, właśnie było przedstawiciele z, jakby był biskup. Co jeszcze moglibyśmy dodać rzeczy, które wyszły?
Ja myślę,
Znaczy myślę, że możemy, możemy trochę wrócić jakby do początku, ponieważ zaczęliśmy od kwestii czysto fabularnych, a dokładnie od tego, w którym momencie rozpoczyna się akcja.
No, każdy ma...
Może tak w trzech zdaniach nakreślę ogólny kontekst tych wydarzeń. Mianowicie rzecz dzieje się w naszym autorskim świecie, który jest osadzony w realiach mniej więcej schyłku średniowiecza, wczesnego renesansu, epoki wielkich odkryć geograficznych. Wydarzenie, które opisujemy w naszym larpie, miało miejsce kilka lat po wysłaniu na nowy kontynent pierwszej ekspedycji statków Federacji Trzech Krajów, Herse, Arche i Taigete, zrzeszonych pod nazwą Federacji Karne.
Ekspedycja do tej pory nie wróciła i większość mieszkańców
No, ale warto dodać, że sama ekspedycja, to co się tam rozgrywało, to był temat z kolei naszego letniego LARPa, naszej letniej odsłony terenowego.
mhm. terenowego. Tak jest.
I w czym tym LARPie były jakieś nawiązania do waszych innych edycji tego LARPa? Jakieś takie smaczki dla osób, które już brały w nich udział?
Były w ten sposób, że padały nazwy, które różne i geograficzne, i miast, i postaci, które brały udział w poprzednich LARPach, ale akurat staraliśmy się z tym nie przesadzać, ponieważ
Tak, tak.
Stawiając na nowych jakby też
tak,
Tak, żeby to było
graczy,
ponieważ mm,
możliwe do zagrania dla graczy, którzy nie byli na naszych poprzednich LARPach i nie do końca znają świat, więc po krótkim wprowadzeniu, żeby to było możliwie grywalne.
no, żeby nie przegiąć w drugą stronę po prostu.
tak jest. Mm, żeby to no, wszystko było możliwe właśnie do wyjaśnienia na początku gry, tak żeby ludzie byli w stanie zorientować się w realiach.
Ale mieliśmy kilka osób, które są z nami od początku.
Tak,
Prawda?
Tak,
Mieliśmy kilka osób,
to prawda.
tak.
które od początku na wszystkich naszych LARPach są, więc no, oni wychwytywali wszystkie te, prawda,
No i to tak jest. No.
Smaczki.
i ewidentnie najbardziej tutaj takie rzeczy ze świata, których byśmy się sami nie spodziewali co do ich postaci, to potrafili wyciągać, prawda, i grać tym na samym LARPie.
I to też uważamy za pewien sukces, ponieważ mamy pewną grupę graczy określoną, dla której po prostu nazwa Tenebris w nazwie LARPa kojarzy się jak najlepiej i za każdym razem możemy na nich liczyć, jeśli chodzi o nasze imprezy tego typu.
To, to bardzo cieszy.
Hmm.
A z takich kwestii czysto technicznych, bo prowadziliście to w kilka osób i to nie było zbyt dużo zamieszania, kiedy kręci się po sali dwadzieścia parę osób, samych graczy, plus jeszcze wy. Yy, I co robiliście? Każdego zaczepialiście, pytaliście na łóżko, co robi, co ma
Nie,
To ja mogę powiedzieć,
robić?
nie, nie.
w sumie to jest, to jest właśnie rzecz, która, z której jestem najbardziej dumny z tego, co nam się udaje robić.
Hmm.
Jesteśmy niesamowicie zgraną ekipą i mimo tego, że zawsze staramy się, wyznaję zasadę, że im więcej jest organizatorów, tym LARP będzie działał lepiej. Wiadomo, ja, ja tak sobie zawsze tłumaczę, że na sesji R P G jest drużyna i dookoła cały wielki świat, więc na LARPie tym bardziej im więcej jest tego wielkiego świata, im więcej my jesteśmy w stanie wykreować, tym lepiej. I za, od zawsze pracowaliśmy kolektywnie, całym gronem, całym gronem organizatorskim. Tutaj nie ma w tej chwili jeszcze trzech, czterech nawet osób, które nam pomagały przy tym LARPie.
No.
I nie mamy też takiej hierarchicznej, hierarchicznego podziału, że to jest mój LARP, mój pomysł, ja go organizuję, jest jeden szef, tylko działamy właśnie zawsze kolektywnie, to jest pomysł całej grupy, wykonanie jest zawsze całej grupy, każdy zajmuje się tym, czym potrafi najlepiej i wspólnie razem tym tworzymy. I nigdy nie mieliśmy problemu z samym porozumieniem się na LARPie. Jakoś nam to tak wychodzi, że przepływ informacji jest, jest po prostu świetny, płynnie zupełnie podchodzimy do siebie, dwa słowa zamienimy, wiemy, co się dzieje na sali i to, to też pozwala nam się lepiej zorientować niż pojedyncze M G.
Płynny, płynny, nie ma
Pojedyncze M G może mieć problem z ogarnięciem takiej ilości graczy, a w tym momencie, kiedy na jednego organizatora przypada mniejsza grupa graczy, to te informacje o tym, co się dzieje, jaki jest stan fabuły, lepiej przechodzą.
I w momencie, w którym rozpoczyna się gra, następuje wejście w fabułę, to każdy z nas przełącza się automatycznie na ten tryb, że postrzegamy całą salę, cały zbiór graczy jako jakby przestrzeń, po której musimy się poruszać i wychwytywać wszelkiego rodzaju nieprawidłowości. I jakby wszyscy robimy to płynnie i automatycznie i w porozumieniu ze sobą. Na szczęście na tym LARPie nie było zbyt dużo takich sytuacji, w których musielibyśmy interweniować. Głównie skupialiśmy się, znaczy nastawialiśmy się głównie na graczy, którzy zostaliby gdzieś z boku, którzy znaleźliby się poza głównym jakby kręgiem rozgrywki, którzy straciliby jakby, wykorzystali swoje pomysły, nie wiedzieli, co dalej zrobić.
Tak.
W tym wypadku jakby mieszaliśmy się osobiście, zagadywaliśmy w sposób fabularny i, i jakby poprzez rozmowę usiłowaliśmy ustalić, czy jesteśmy w stanie jakoś naprowadzić danego gracza na to, żeby czerpał z rozgrywki jak największą przyjemność.
Znaczy, któryś z graczy szczególnie zwrócił waszą uwagę sposobem odgrywania, wcielania się w swoją postać, sposobem gry w ogóle?
Czy ktoś się wyróżniał? Znaczy, mieliśmy też takie osoby, które były pierwszy raz ogólnie brały udział w jakimkolwiek larpie. No i znaczy nie było problemu, żeby każdy z nich się po prostu wczuł w rolę. Ciężko jest wytypować kogoś, kto był najlepszy, bo w larpie najlepszym jest ten, kto się dobrze bawi, a u nas bawili się wszyscy dobrze, tak więc każdy, każdy był na swój sposób najlepszy.
Wszyscy byli super.
To jest, to jest takie pytanie, no wiadomo, że zawsze znajdzie się taka osoba, która po prostu bardziej klimacie, na przykład mi się podobała gra biskupa, ale każdy jest inną postacią i podczas takiego dwugodzinnego larpa w pomieszczeniu ciężko po prostu jest wybrać taką najlepszą osobę z racji takiej, że to jest zbyt krótki czas i każdy ma inną specyfikację postaci.
Tak.
Każdy to gra inaczej.
Ciężko, ciężko jest wybrać, ale myślimy, że poziom odgrywania był dobry, gracze się dobrze wczuli i było czuć, z kim się rozmawia, tak jak ja akurat grałem karczmarza, czyli tą główną postać do przekonywania o larpie. Faktycznie jak rozmawiałem z kurtyzanami, to było czuć, że rozmawiam z kurtyzanami tak samo z jakimś wysłannikiem kościoła, czy z właścicielem kasyna, który... Staraliśmy się zawrzeć też trochę w odprawach charakteru postaci, pomóc graczom jakby co mają odegrać. I faktycznie zauważyłem, że to, co wpisywaliśmy w odprawach, że prawda, dana postać zachowuje się w ten czy inny sposób, to dało się odczuć w grze graczy, tak więc naprawdę mi się wydaje, że
No, tutaj byś mógł dodać ogólnie o samej odprawie, bo każdy z uczestników, który przyszedł, na początku właśnie dostawał odprawę na kartce cztery z opisem, kim jest jego postać, informacje, które wie i cele, które musi podczas rozgrywki zrealizować. Dodatkowo każdy otrzymywał sakiewkę ze złotem, za które mógł kupować w karczmie różne rzeczy, czyli w tym wypadku akurat podczas larpów w pomieszczeniu tylko wodę.
<laughs> U nas
Ale no, nie, nie tylko w karczmie, bo też mógł kupować ludzi, tak? Zdarzyło się właśnie... Yy, Ta, zakładaliśmy, że tak to będzie wyglądać i dużo właśnie z pracowników karczmy, których odgrywaliśmy my, dało się przekupić, prawda, graczom, którzy sprytnie żgrali tymi pieniędzmi, przekupywali się między sobą.
Przekupywać, no.
No i jeśli chodzi o poziom odgrywania graczy i ich indywidualne umiejętności i ekspresyjność, no to mm, zwróciła moją uwagę jedna postać, mianowicie przygotowaliśmy dla jednego z graczy postać niejakiego Bolca. Jest to młody dziedzic fortuny, jego ojciec jest jedną z najważniejszych osób w pelartyjskim półświatku.
Szycha.
Tak jest. I tak.
Szycha.
I Bolec, Bolec nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, że godnie zastępuje swojego ojca, a wręcz wkrótce go przerośnie chwałą i, chwałą i splendorem, kiedy, kiedy ojczulek wreszcie już wybierze się na tamten świat, ale środowisko nie do końca tak go postrzega i tak naprawdę w dalszym ciągu pozostaje tym, tym niesłynnym Bolcem, drugim po ojcu, a tak naprawdę nie wiadomo czy trzecim, czy czwartym, któremu brakuje połowy rozumu swojego ojca.
siedząc w karczmie.
I Bolec jakby odczytał naszą tą informację, tą wizję, którą mieliśmy na temat jego postaci, ponieważ tak jak już wspominałem wcześniej przed LARPem, lubimy, kiedy gracze nas zaskakują, zmuszają do improwizacji, bo jakby oni, każdy po przeczytaniu tej odprawy tworzy własną ilustrację jak gdyby do przeczytanego opowiadania. Ta ilustracja zawsze będzie się różnić.
Oni interpretują to na swój sposób.
W tym wypadku tak. W tym wypadku ta interpretacja była bardzo podobna do naszej.
No.
Bolec faktycznie pokazywał, że lubi rządzić. Co też jest wymagające od graczy, ponieważ jeśli ktoś ma określone usposobienie, jeśli nie do końca radzi sobie, że tak powiem, w różnych niekonwencjonalnych, ekspresyjnych zachowaniach w stosunku do osób, które widzi pierwszy raz w życiu, to zdecydowanie łatwiej przychodzi mu grać postać miłą, potulną, trochę uległą, a już zdecydowanie trudniej rozpychać się łokciami i właśnie dlatego Bolec zwrócił moją uwagę.
Tak, Bolec, Bolec był taką osobą wyróżniającą się, aczkolwiek nasz LARP był powiedzmy no, za krótki i może zbyt mały, żeby wyłonić takie właśnie osoby, które specjalnie by zwróciły na naszą, naszą uwagę po prostu. I ten poziom, bym powiedział, graczy był też taki zrównoważony. Gdzieś powiedzmy ktoś się tam minimalnie wychylał, że faktycznie lepiej coś, ci tacy właśnie zajadacze, ale generalnie bym powiedział, że ten poziom był taki przyzwoity, jak najbardziej zrównoważony.
No ale ogólnie tutaj moglibyśmy też dodać, że Bardziej niż robienie takich larpów w pomieszczeniu jara nas, że tak się wyrażę, robienie jakichś większych larpów gier terenowych po prostu, w których scenografia faktycznie stoi, gdzie nie jest to pomieszczenie, gdzie karczma faktycznie stoi, gdzie jest palisada, gdzie jest um, całkowite po prostu odwzorcowanie takiego świata um, fantasy, w którym dzieje się akcja. Um, tak jak na przykład edycja letnia Tenebrisu czy, czy nasz
I
Czy, czy Sorontara.
LARP Sorontar. Spełniamy się wtedy po prostu dużo bardziej podczas organizacji takich gierek, zwłaszcza że one trwają później na przykład dwie noce i trzy dni. I podczas takiej rozrywki faktycznie jest w stanie więcej się zrobić, więcej tych celów, manewry nocne, które się dzieją, po prostu są, są często boskie i jest przede wszystkim większa frajda.
Tak, nie, niesamowity klimat też.
I to gdzieś w nas zostaje i kiedy człowiek już zajmie się w pewnym momencie organizacją gier terenowych, to mimowolnie pragnie do tego pomieszczenia, do tej komnaty wprowadzić trochę z zewnątrz, wprowadzić trochę tego systemu tworzenia właśnie gier terenowych.
Tak, zawsze byliśmy przeciwko, <laughs> przeciwko sznurkowi zamiast muru i no, na letniej edycji Sorontara stwierdziliśmy, że skoro to ma być miasto otoczone palisadą, to będzie otoczone palisadą, tak? I jest otoczone palisadą.
I tak faktycznie było i koniec, kropka, a nie, a nie biały sznurek z Castoramy, no.
I nie...
Ale jeszcze wracając do, do naszego tutaj e, LARPa, który przed chwilą się odbył, to tak jak już kolega zauważył, mieliśmy powiedzieć, co nam się nie udało. Próbowaliśmy dzielnie e, unikać tego tematu, ale, ale jak już kolega napomknął, e, powiem w ten sposób, powiem,
Czyli twierdzisz, że coś nam się nie udało jednak.
Powiemy coś redakcji, żeby nie
A, no
powiem tak,
było.
żeby nie było.
No.
powiem w ten sposób, że
Coś nam się udało.
Nie było piwa.
e, zawsze, zawsze trudno ocenić, ile dokładnie czasu będzie potrzebne na zrealizowanie pewnych rzeczy, szczególnie jeśli ma się do czynienia ograniczoną liczbę ludzi i bardzo dużą liczbę sprzętu. Dlatego myślę, że nie ma co ukrywać, że perfekcyjną sytuację mielibyśmy wtedy, gdyby nasz LARP trwał pół godziny dłużej. Ale przyjęliśmy takie założenie.
No, znaczy faktycznie trochę nam czasu zjadło na przygotowanie sali i później na wynoszenie tego wszystkiego, przez to to się, to się obsługa, mogliśmy mieć trochę więcej czasu na to.
Mhm.
Ale mm, udało nam się, baliśmy się, że właśnie nadchodził koniec LARPa, sytuacja z tym, kto ma zostać nowym właścicielem karczmy, nie była jeszcze do końca wyjaśniona. Baliśmy się, że skończy się w taki właśnie nie do końca jasny sposób, yy, ale udało nam się, że gracze dosłownie w ostatnich pięciu minutach yy, ruszyli, można powiedzieć, do ataku, yy, przejęli inicjatywę w taki sposób, że właściwie karczma została spieniężona na trzydzieści sekund przed końcem LARPa, przed wejściem wysłanników Inkwizycji, którzy pojmali karczmarza, który okazał się swoją drogą ścigany przez Inkwizycję z, z biegiem z kościoła.
Sytuacja, no, nie rozwiąże.
Tak więc można powiedzieć, że nam się udało, że gdyby, gdyby nie to, że gracze tak nagle wyskoczyli szczęśliwie pod koniec, to mogłoby nam brak, braknąć czasu trochę.
Mogłoby być bez rozwiązania, a...
Na pewno zostałby później niesmak ze strony graczy, że
A jak?
Nie.
wydarzenia, które miały miejsce, po prostu nie zakończyły się do końca.
Hmm.
A udało nam się tak. Tu można powiedzieć, że trochę nam się tak smyknęło po prostu szczęściem, no.
Znaczy, ja bym powiedział, że to, <clears throat> to nie jest kwestia tego, że nam się udało, tylko to jest kwestia tego, że graczom się udało.
Gracze, no.
Że graczom się uda, faktycznie. No, a na, naszym błędem jest to, że wyznaczyliśmy mu chyba trochę za mało czasu, bo tak jak Antek mówisz, te pół godziny więcej by jednak to ta gra już tak była, była u szczytu i mogło być, mogłoby trwać trochę dłużej, no ale wyszło dobrze.
No, ale ogólnie jeśli chodzi o samą ramówkę przygotowania, to tak akurat się zmieściliśmy, bo inna sprawa, gdybyśmy tej scenografii w ogóle nie robili, a tak to mieliśmy pół godziny na przygotowanie tego wszystkiego, przekazanie odpraw graczom, tak żeby każdy wiedział, kim jest, żeby każdy zdążył się przebrać. No jakoś tak udało się.
Więc mogło być groźnie, ale gracze uratowali sytuację.
Mhm.
Jak zawsze. Dziękujemy graczom.
Dzielni
<laughs>
Dzielni gracze.
gracze, no.